Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Subiektywniku Spiskownika. Mam nadzieję, że nie czuliście się osamotnieni przez ten tydzień, gdyż właściwie nic ciekawego się nie działo. A może jednak działo? No o tym spróbujemy powiedzieć dzisiaj, czy cokolwiek się zmieniło na tyle, że warto by o tym wspominać, bo do tej pory nie zostało powiedziane lub uwzględnione. Na początek wykres ceny bitcoina, który, jak niektórzy zauważają, ma bardzo ciekawą formację techniczną. No i teraz właśnie, jak to się mówi, jeśli będzie wybicie dołem, to już jest koniec. A jeśli do góry, no to jeszcze będzie można rysować różne inne ciekawe wykresy. Pożyjemy, zobaczymy, a tymczasem giełda kryptowalut Local Bitcoins w Rosji przestała obsługiwać portfele Rosjan. A może to nie w Rosji działa ta giełda kryptowalut? No, tak czy inaczej, znów mamy ten sam problem, czyli macie coś i za chwilę nie macie. Albo nie macie do tego dostępu, albo napiszecie coś złego i wam PayPal zje 2,5 tysiąca dolarów, bo się z wami nie zgadza. Także nie mam tu slajdów o PayPalu, ale wszyscy na pewno wiecie, o czym mówię. Tak, zamierzam zamknąć konto na PayPalu. Oni piszą, że przez pomyłkę zamieścili coś takiego. Nie no, ludzie, to przecież nie piszą tego boty ani algorytmy AI, tylko piszą jacyś ludzie, którzy gdzieś to uzgodnili, ktoś to zatwierdził, ktoś to przepisał i co, nikt się nie zorientował, że napisane było, że będą pobierać 2,5 tysiąca dolarów za nieprawomyślność, za myślozbrodnie. No więc to karty zaczynają się wykładać coraz bardziej na stół, a po tym jak zablokowano pieniądze trackersom w Kanadzie, to widzimy, że nie tylko będą blokowane, ale będą po prostu zabierane z waszych kont za nieprawomyślność. Także PayPalowi mówimy dziękujemy. Mam wrażenie, że większość tych firm, które Elon Musk dotyka albo i on sam, no to jest, kurczę, z pozoru coś fajnego, a pod podszewką tam gdzieś w głębokich głębinach jest jakiś mocny przewał pod tym wszystkim, ale obym się mylił, bo SpaceX naprawdę mi się podoba. A tutaj kilka ciekawostek. Polecam wszystkie, ale wspomnę tylko o tej środkowej, że 90 dolarów kosztuje naładowanie Tesli na Circle K w Norwegii. Nadal chcecie powiedzieć, że jeśli kogoś nie stać na benzynę, powinien sobie kupić elektryka? Szczęścia życzę. A tymczasem we Francji <laughs> z jednej strony właściwie dwie fiszki. Kryzys paliwowy we Francji, nawet 4 godziny czekania. Pomyślmy. I braki paliwa na francuskich stacjach benzynowych. Pomyślmy. W którą stronę to wszystko zmierza, jeśli już nawet we Francji są problemy rodem z PRL-u?
A to, co mówiliśmy, wysuwać się będą coraz bardziej dwa kołki, które trzymają giełdę w Stanach, czyli Tesla i Apple. Jak widzimy, Apple znowuż spadek przychodów, jako że spada sprzedaż gier. Tak? No to jest to, co mówię i cały czas i podkreślam. Ja rozumiem, że long term ma swój żywotny interes w pompowaniu branży tego game deva, tak? Ale kurczę, no ludzie jak nie będą mieli na chleb, to nie będą wydawać na nowe apki, na fajne gierki i na nową lśniącą zbroję. Raczej skupią się na tym, żeby opłacić rachunki. A już nawet dzisiaj w rozmowie tutaj z panem wyszło, że od firmy, które on odwiedza, jak widzą nowe rachunki, no to mówią, no dobra, zakończymy to, co mamy, jeszcze 2-3 miesiące i się zwijamy, bo tu trzykrotnie wzrosły nam opłaty za energię, na to nikt nie zarobi. A jeśli na to nie zarobi, no to na pewno nie na gierki na App Store. A zatem być może nasz game dev rośnie, ale to wszystko pewnie też do czasu, bo może dużo zyskują na tym, że dolar jest bardzo, bardzo mocny, a oni są właściwie niemalże w 100% eksporterami, więc są mocno do przodu, ale dolar zacznie spadać, zyski zaczną maleć, obrót również. Miałbym się na baczności. A tutaj nic nie zapowiada, żeby miało być lepiej w najbliższym czasie. A co do naszego zielonego skamu, to no właśnie jedna z firm w Wielkiej Brytanii dostała wiele miliardów na dofinansowanie swojego spalania zielonej materii, czy tam zielonej energii, tak jak u nas mają kogenerację kotły, tak i tam. Firma, która dostarcza 12% brytyjskiego prądu ze źródeł odnawialnych, okazuje się, że pali deszczowe lasy i to za pieniądze podatników. I tak jest właśnie wszędzie. To jest jedna wielka przewała i po prostu trzeba się dorwać do cyca, a najlepiej mieć umocowania polityczne i można zarabiać na handlu powietrzem i na wszystkich innych rzeczach, z których się śmialiśmy jeszcze nie tak dawno. To dzisiaj one są pełnoprawnymi, funkcjonującymi w powszechnym obiegu wyciskaczami pieniędzy. A ile to ma wspólnego z ekologią? Tyle co picie w szczawnicy ze szczaniem w piwnicy. Co mówiłem na spiskowniku? O tym, że to Rosjanie stoją za wybuchem Nord Stream. Okazuje się, że nie tylko ja tak uważam. Coraz to nowe i nowe informacje pojawiają się. Tutaj mamy jedną, tutaj mamy kolejną, że to był sabotaż. I powiem szczerze, most krymski. Jakkolwiek fajna rzecz, że się <laughs> zapalił i zawalił. O tyle, jak zastanawiam się nad ilością zbiegów okoliczności, jakie tam miały miejsce, to nie wiem, czy Ukraińcy byliby w stanie to sobie zorganizować. Bardziej przychylam się do tego, że no, sprawa Putina jest raczej wyjaśniona. Kwestia jest, kto przejmie po nim schedę i dzisiaj myślę, że rzeczywiście wywiad i Ministerstwo Obrony toczą ze sobą wojnę i to już nie na żarty.
Stąd będziemy słyszeć o coraz to dziwniejszych awariach i pożarach czy wybuchach w Rosji, bo jedne służby próbują udowodnić drugim, jak są niekompetentne i że to one ponoszą winę za cały ten bałagan. Także zarówno za Nord Streamem, jak i za Mostem Krymskim nie wykluczałbym bezpośredniego zaangażowania czy to służb, czy wojsk rosyjskich, które robią sobie koło pióra. Nie wiem, czy to informacja potwierdzona, bo nawet nie miałem czasu sprawdzić, ale wczoraj podobno <laughs> paliła się wieża telewizyjna w Moskwie, więc kolejne i kolejne odsłony. Być może dojdziemy do tego, że znowuż zaczną wybuchać budynki mieszkalne w Rosji, no i trzeba będzie wszystko wziąć za ryja, jak to już miało miejsce w przeszłości. Zobaczymy. A tutaj odnośnie tej rzeczy ktoś robi kolejne zestawienia, porównując pewne dane statystyczne, <clears throat> tym razem z Australii, gdzie wynika, że mamy bardzo dużą nadprogramową liczbę zgonów i nie można ich przypisać niczemu więcej niż temu, że ci ludzie wstrzyknęli sobie to coś. Nie ma żadnego innego wytłumaczenia, chyba że weszliśmy w jakąś dziwną fazę cyklu gwiezdnego. No pewnie zaraz tak będą to uzasadniać. Albo zmianami klimatu. O, to też mogą tak. No ale każdemu polecam do przejrzenia, łatwo to będzie znaleźć. Dane są wprost od rządu australijskiego. Po prostu trzeba sobie wytłumaczyć samemu, bo na razie chyba nikt się nie podejmuje. Mówię, będzie badany wpływ księżyca, ale na pewno nie przyjmowanie tego czegoś, o czym mówimy. To już stary temat, ale Organizacja Narodów Zjednoczonych wzywa Federal Reserve do tego, aby skończyła z tym quantitative tightening i skończyła z podnoszeniem stóp. No tak, już słyszałem, co tam pani się chyba nazywa Greenspan. To chyba jakaś ziomala byłego szefa Fedu. No masakryczne, masakryczne propozycje typu kontrola cen, czyli braki wszystkiego, czyli znowu będą zarabiać tylko królik, znajomi królika. Nie wiem, jeśli Fed zaprzestanie podwyżek mimo tego, jak silnie o nich zapewnia i o tym, jak jest niestrudzenie gotowy do walki z inflacją, kosztem nawet spadku wycen wszystkich aktywów, a nawet i wzrostem bezrobocia. No jeśli teraz zrobi jakiś pivot, to straci już resztki, kompletnie resztki swojego credibility. Także ja nie wierzę na razie w żaden Fed pivot, zresztą o tym mówię od dawna. Mam nadzieję, że ten tydzień, kiedy nie mieliśmy kontaktu i nie ostrzegałem was, żebyście nie łapali żadnych spadających noży, to nikt tego nie robił, bo znowuż liczono, że będą dane, których się można chwycić, będzie Fed pivot i znowu giełdy będą na zielono. O. I jak się skończyło? Widzicie, jak się skończyło. Zresztą te dane będziemy pokazywać za chwilę we wskaźnikach, do których przechodzimy już teraz. No mamy cały tydzień praktycznie do omówienia, więc będziemy jechać szybko i po kolei. We Francji niewiele się dzieje, stopy, znaczy wyceny obligacji w miarę stabilne, no ale Francja to jest jeszcze nic. A i to tylko jeden miesiąc.
Manufacturing PMI w USA we wrześniu dosyć stabilne, nawet lekko w górę, ale już construction spending w dół. No i najważniejszy ISM Manufacturing PMI również w dół i to właśnie, no tutaj prognoza, o ile było Manufacturing PMI ok, no to tutaj analitycy mocno przesadzili i się posypało. Czyli sentymenty w przemyśle nadal bardzo złe i idące ku gorszemu. Trzymiesięczne bony, znowuż sroga podwyżka oprocentowania, sześciomiesięczne również. Wskazuje to na to, że jednak bardzo dużo ludzi chce parkować swoje pieniądze na reverse repo, gdyż jest to prostsze, łatwiejsze, a oprocentowania chyba niewiele się różnią, a dostęp do rzeczy lokowanych overnight albo na jeden week, tydzień, to sprawiają, że te 3 i 6-miesięczne są coraz mniej atrakcyjne, w związku z czym oprocentowanie również musi rosnąć. No i tutaj obraz nędzy i rozpaczy, czyli 6 i 12-miesięczne bony w Hiszpanii. Zobaczcie, wzrost o 50 albo i o 100%, jeśli chodzi o koszt obsługi tego krótkoterminowego długu dla hiszpańskiego rządu. PPI w strefie euro. Jak można mówić, że mamy pik inflacji za sobą albo że będzie już tylko lepiej? Te cyfry mówią, że źle to jeszcze nie było, że źle to jeszcze zobaczymy. 43,3% rok do roku po sierpniu. Konia z rzędem temu, kto utrzyma tą inflację w ryzach, tą CPI, jeśli mamy takie PPI. I Factory Orders w Stanach płasko 0,0 miesiąc do miesiąca. I JOLTS, bardzo ważna rzecz, spadły bardzo, bardzo, bardzo. No i spadło milion, ale to i tak jest na rekordowych poziomach. Także jeśli wtedy tutaj ludzie zacierali ręce i giełda wystrzeliła w górę, bo przecież taka cudowna cyfra, Fed będzie musiał zrobić pivot, no bo przecież już tylko 10 milionów otwartych pozycji. No tak, ale to jest aż 10 milionów. Zobaczcie, jak ten wykres przebiegał w historii. To były po prostu jakieś niebotyczne, chore i rekordowe poziomy. Teraz zaczniemy zmierzać w kierunku normalności, także Fed ma jeszcze dużo czasu na reakcję, jeśli bierzemy pod uwagę JOLTS. A teraz znowuż garść wskaźników tych mniej istotnych, ale zwróćcie uwagę. Bilans handlowy Niemiec jedynie 1,2 miliarda w miejsce spodziewanych 4. Za to francuska produkcja przemysłowa miesiąc do miesiąca wzrost 2,4. No ale to znowuż pamiętajcie, jak na to patrzeć. Być może sprzedali komuś garść jakichś karakali czy coś i wtedy to wszystko fajnie wygląda. Ale co to oznacza dla konsumentów? Kompletnie nic. A już na pewno nic dobrego, bo wszyscy patrząc na ten wskaźnik mogą myśleć, wszystko jest dobrze. Tymczasem ludzie Trudniej i coraz i trudniej będzie im wiązać koniec z końcem. No w Hiszpanii raczej PMI się sypie i we Włoszech również. Cały czas to wszystko idzie w dół. A we Francji jakby, no znowu zobaczcie, ten kolejny wskaźnik tutaj w górę, czyli oprocentowanie tych obligacji stanęło, trochę nastroje się poprawiają. No tylko z czego to może wynikać? Zobaczymy z czasem i czy to się utrzyma. Ale to jest jedna, jedyna wyspa, Francja. No ale już zwróćmy na to uwagę, że jest takowa. Niemniej nie umiem tego powiązać z tym, że <laughs> mają kolejki i braki benzyny na stacjach benzynowych, więc nie rozumiem. Nie rozumiem. Być może to wyjdzie dopiero w kolejnych, no bo mamy w sumie październik, a to są za wrzesień dane. Nie. Spróbujcie mi to jakoś poukładać, bo mówię, albo te cyferki kłamią, albo może ci ludzie, którzy odpowiadają na te ankiety, ich problemy <laughs> z paliwem na stacjach nie dotyczą na przykład, czy z takim kryzysem. Za to wskaźniki niemieckie dalej szybują sobie w dół, mocno w dół, bardziej w dół niż prognozowali analitycy. Tak samo S&P Global Composite i Services PMI w strefie euro. Znowuż kolejne i kolejne i kolejne spadki. Także te przebłyski ku dobremu jeszcze ich nie widać. Poza tą Francją, która nie wiem jak to poubierać. Wielka Brytania, chociaż PMI są lepsze niż spodziewali się analitycy, to i tak zaliczają spadki w dół. No i dziesięciolatki w Wielkiej Brytanii powstrzymano na poziomie 4,1. Myślę, że gdyby nie interwencja banku centralnego, mielibyśmy już dzisiaj 5 albo i więcej, albo by cały system tam już się zawalił. Na razie trzyma się na 4,1. Znaczy nie ma się co cieszyć, bo podobno to chyba do końca tego tygodnia tylko mają skupować jeszcze. Nie wierzę. Albo będą skupować dalej, albo tam coś pęknie, no i wtedy się wszystko już wyleje. No i teraz właśnie kto pierwszy powie, ja już dłużej nie mogę i puści i wtedy to się zacznie dziać. Na razie Wielka Brytania wybrała drogę inflacyjną. Kolejne wskaźniki to dwa niepokojące z rynku nieruchomości w Stanach Zjednoczonych, czyli oprocentowanie 30-letnich kredytów hipotecznych o stałej stopie zalicza kolejny wzrost i rekord na poziomie 6,75%, co oznacza, że automatycznie ilość nowych aplikacji o kredyt hipoteczny spada 14% tydzień do tygodnia. To jest po prostu skok na głowę do basenu, w którym nie ma wody. Na razie się nie ma zamiaru zatrzymać ten bałagan ze schładzaniem rynku nieruchomości w Stanach. Tym bardziej, no właśnie, że nie ma jeszcze w ogóle szans na pivot Fedu.
Ale już dziesięciolatki we Francji poszły trochę w górę. Niemniej to nic w porównaniu przy dziesięciolatkach w Hiszpanii, które również notują blisko 20% wzrost oprocentowania, a zatem cena spada tam bardzo, bardzo. No i koszty obsługi długu będą tylko rosły. Słaba sprzedaż detaliczna w Polsce, słaby wzrost rok do roku. Trzeba to podkreślić po tych wielkich cyferkach, z jakimi mieliśmy do czynienia. Teraz mocno to przyhamowało, ale w strefie euro no jest już poważnie źle. Minus 2% rok do roku, minus 0,3% miesiąc do miesiąca. Nie jest ciekawe. Natomiast hiszpańscy konsumenci nie tracą nadziei, utrzymuje się sentyment. No i tutaj właśnie Initial Jobless Claims. Wzrost i to więcej niż się spodziewali analitycy, do 219 tysięcy, czyli to wspierało nadal giełdę w tym, żeby szła w górę. No niemniej to nadal są niskie wskaźniki. Continuous Jobless Claims wcale nie urósł jakoś znacząco, z 1 300 000 do 46 do 1 361 000, także nie ma o czym mówić. Obligacje te najkrótsze w Stanach, również oprocentowanie rośnie, no jest to o tym już, o czym już mówiliśmy odnośnie ochoty na parkowanie na reverse repo. Co dalej mieliśmy w tym tygodniu? Rzucić można okiem na Import Price Index w Niemczech. Rok do roku wzrósł o 32,7. Dużo bardziej te ceny wzrosły w imporcie niż spodziewali się analitycy. Produkcja przemysłowa miesiąc do miesiąca spada kolejny raz i to dużo bardziej niż się spodziewali analitycy, 0,8%. To jest cyfra, która robi wrażenie. No i sprzedaż detaliczna miesiąc do miesiąca minus 1,3. To też jest cyfra, która robi wrażenie, jeśli chodzi o największą gospodarkę w Europie. Deficyt handlowy we Francji minus 15,3. Niemcy troszeczkę jeszcze na plusie, Francja już nurkuje. We Włoszech spadek sprzedaży detalicznej miesiąc do miesiąca. Rok do roku jeszcze jesteśmy nad wodą, ale miesiąc do miesiąca znowuż zanurkowaliśmy. No i tutaj cyfra, która chyba miała duże znaczenie też na to, jak się zachowywała giełda, bo średnie zarobki godzinowe nadal rosną miesiąc do miesiąca w Stanach i rok do roku to jest nadal 5% wzrost, więc na razie nie widać tu wypłaszczenia jeszcze. A Fed, jak wiemy, lubi działać w imieniu korporacji, więc dopóki te wynagrodzenia będą miały ochotę rosnąć tak żwawo, to oni będą raczej trzymać się wersji, że podnoszą stopy dalej. No i non-farm payrolls 263 w miejsce spodziewanych 250, czyli pieniążek dla Fedu na wsparcie jego polityki zacieśniania. Niestety, przykro mi, giełda musiała potem pójść w dół, tym bardziej, że zobaczcie, unemployment rate 3,5%, spadek o 0,2 z 3,7, to chyba historycznie, absolutnie historycznie niska cyfra. No i jak pokazywał ktoś na krzywej Phillipsa, że jedynym sposobem na zwalczenie inflacji jest wzrost bezrobocia. Dopóki ten wskaźnik nie zacznie rosnąć, nie ma szans na poskromienie inflacji. Zresztą wszystkim polecam, zachęcam do tego, aby zapoznali się, czym jest krzywa Phillipsa, jak to wygląda, bo tak działają normalne procesy gospodarcze i tak działa podejmowanie decyzji przez ludzi, którzy, no właśnie, tak jak widzimy tu trochę powyżej jest participation rate, czyli spada ich zainteresowanie uczestnictwem w rynku pracy. Po prostu w tej chwili nie widzą sensu, tak? Dopóki nie zaczną mieć ochoty pracować, dopóki nie zacznie rosnąć liczba bezrobotnych, nie zacznie spadać wzrost wynagrodzeń, no nie ma szans na pokonanie inflacji. Wszystko jest ze sobą połączone. I ostatni slajd, jaki mamy dla Was. Troszkę zapomnieliśmy o tym temacie, ale on nadal istnieje i nadal to są bardzo, bardzo duże kwoty. Consumer Credit za sierpień, tu mamy jeszcze wynik, wzrósł o 32 miliardy dolarów, gdzie spodziewano się spadku z 26 do 24, a tutaj wręcz przeciwnie, o 50% niedoszacowane przez analityków wzrost kredytu, czyli koszty utrzymania rosną, Amerykanie zadłużają się na potęgę, aby utrzymać swój styl życia. Jak długo tak można w obliczu podnoszonych stale stóp? Czas pokaże. To już wszystkie slajdy, jakie mieliśmy dla Was na dzisiaj. W tym tygodniu będziemy już z Wami na bieżąco. A tak jak zaznaczyliśmy na początku, nic w tym tygodniu się nie stało, co by miało zmienić naszą opinię o tym, co dzieje się na rynku i w jaką stronę to zmienia. Myślę, że Fed chce zachować resztki credibility i nie będzie się decydował na żaden pivot, tym bardziej, że dane absolutnie na to nie wskazują. I te nawoływania, pohukiwania w tej chwili już Organizacji Narodów Zjednoczonych niewiele zmienią, gdyż wtedy idziemy w kierunku hiperinflacji i to dość szybko i nie wiem, czy w Stanach, ale inne rynki się posypią dużo bardziej gwałtownie, bo jak widzicie, te wszystkie wskaźniki PPI są na poziomach nienotowanych nigdy w historii, czy to dla strefy euro, czy dla Niemiec od czasów II wojny światowej i tak dalej, i tak dalej. Także śledzimy, co się dzieje, ale my tutaj osobiście nadal nie likwidujemy jeszcze pozycji, które mamy w kierunku short. Spokoju życzę i do usłyszenia w środę. Cześć!